Siemka, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Bus Driver. Z lotniska do centrum konferencyjnego. Zbierz uczestników konferencji z lotniska i dostarcz ich do centrum konferencyjnego. Ośrodek ten znajduje się w dzielnicy Central Businesses. Musisz przejechać przez starówkę. Czy uda ci się przewieźć gości bez przeszkód? Trasa z lotniska o zachodzie słońca. No i co to? Bagaże? To nie wiem, co to oznacza. A, biznesmeni w jedną stronę. No dobra, to jedziemy. Wow, jak się zlogowała gra. No lol! Kurczę, już na samym początku. Tak dawno w tą grę nie grałem. Mam nadzieję, że tutaj się nie rąbnę w przystanek. Nie. No. I pięknie. Przynajmniej jeden przystanek, tylko to taka trasa, będziemy jechać przez... Przez chyba, no miasto, nie? Tam tak pisało. To skoro zaczynamy jechać i przez dłuższy czas nie będę miał o czym rozmawiać z wami, to powiem wam tak. Mianowicie, dlaczego w tym tygodniu nie było żadnego odcinka? Yy, no tak. Ja sobie planowałem, że w środę wsadzę odcinek ze Słota. To już byłby wtedy ostatni odcinek. Ale niestety, gdy go nakręcałem, okazało się, że Fraps nie nagrał mi głosu. Z czego w ogóle byłem bardzo z-, zdenerwowany, bo normalnie wszystko tak jak zawsze zrobiłem i powinien nagrać, więc nie wiem, co mu nagle odwaliło. I dlatego miałem mu jeszcze specjalnie, już tam odcinek został nagrany, tam przerobiony w H D, już jest gotowy. Tylko że miałem mu teraz jeszcze osobno dograć, yy, no, osobno tekst mu dograć. No i jakoś tak się za to zabrałem, jak, jak za naukę, szczerze mówiąc, i do tej pory tego nie nagrałem, tego tekstu mojego. I właśnie jakoś mi się za bardzo nie chce tego robić. W tym tygodniu zapewne będzie normalnie odcinek z Gothica, ale może jak będzie chciał, to nagram jeszcze tego, wsadzę tego słota później, żeby już zakończyć tą serię. No i to by było na tyle chyba, jeżeli chodzi o to, co chciałem wam powiedzieć. Cały czas trzydzieści F P S ów.
A żem się rozpędziłem, czterdzieści kilometrów na godzinę i to na szóstce w ogóle jadę. Dobra, to teraz zwalniaj pan. Gdyby nie to, no właśnie, gdyby nie to, że po prawej mogą być właśnie takie małe coś dziwne, nie wiadomo po co, to bym go wyprzedził i właśnie mam zamiar to teraz zrobić. I co? I według tego mam jechać prosto, dobra. Tylko żebym teraz tak wiedział, w którą na tym wielkim czymś, no nie wiem jak to nazwać, w którą mam skręcić, chyba w lewo, z tego co widzę. A, o, na tym wielkim rozwidleniu, tak to ujmę. Tak, w lewo muszę jechać. O, to będziemy jechać chyba przez most z tego, tak mi się wydaje. To bardzo fajnie. No ale tak życiem tam przede mną, kurczę. Dobra, teraz zwalniamy, bo ja nie chcę w nic rąbnąć, a bardzo prawdopodobne, że w coś rąbnę. Czy uda mi się? Jej, udało mi się. Ura, bez ani jednego tknięcia. Już widzę, że niedużo zostało. Ten most przejedziemy zresztą. Za mostem, no... Za mostem jeszcze trochę zostanie do przejechania, ale to... Jak już most przejedziemy, to... Nie, tak to ujmę. Jak wjedziemy na most, to już połowa trasy za nami. Pędzimy, pędzimy. O, to jest ten taki fajniejszy most. Bo był jeszcze... Ła! A mnie coś w uchu zabrało. Bo jest jeszcze, jechałem w którymś odcinku takim trochę gorszym mostem. Ale widzę, że to jest ten fajniejszy.
Jak zwykle ten statek po prawej. A akurat efekt wody fajnie jest tutaj zrobiony. To nie jest taka, mi się wydaje przynajmniej, papierowa rzecz, chociaż no wiadomo, nie najlepsza jakość, ale tak fajnie zrobiono. Oje, ideo, idealna mila. Dobra, teraz trzeba obczaić, gdzie my będziemy skręcać. Jak my to w ogóle będziemy jechać. Znaczy nie, teraz na pewno cały czas prosto, to nie ma wątpliwości. To może ja sobie właśnie zmienię pasa. Hamburgery. Dobra, a wiem, że będziemy jechać. Kurczę, zawsze jak tego kierunkowskaza włączam, to mi się gra ścina. Teraz jakby mi się tak kogoś, o tego, ten autobus wyprzedzę. O Jezu. Uff. A było blisko. Dobra, trzeba zwolnić trochę. No panie, jedź pan do przodu szybciej z tą wywrotką. A, to nie było tak źle akurat, no to dobrze. O, tutaj już trzeba będzie zwolnić, bo światła są. I gdzie my to mamy jechać? Trzeba rozpatrzeć. W lewo myślę, że nie. A nie, jednak w lewo. Co trąbisz? Teraz się zacznę. Ja mam głośniejszy niż wy klakson. I już powinniśmy być teraz niedaleko, już jest jeszcze tylko jedna czwarta trasy nam powinna zostać z tego, z moich obliczeń.
Chyba że to jest to samo centrum konferencyjne, w którym byliśmy niedawno. Tak, to jest to samo. Tam, tutaj też kiedyś byliśmy. Jak jechaliśmy tym, tym takim, co się rzadko jeździ, tym białym. Takim dużym autokarem. To jest... Oj. To samo centrum. O. Co? Czy ja dostałem czterdzieści, a nie sześćdziesiąt punktów? No dobra, nieważne. Zobaczymy, czy będę miał najlepszy wynik. Ura, jesteśmy najlepsi na tej trasie. No, no i to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.